Hello, z tej strony Elek, to jest pono... Przestań. Przestań. To jest ponownie y, Curse of Dreadbear. W zasadzie to byłem wczoraj na tyle zaspany, że nawet nie podłapałem, że a wszyscy w komentarzach haha, Curse of Breadbear. <laughs> Breadbear to był dobry mem. Nie wiem, czemu on umarł. Powinni przywrócić Breadbeara. Mogli faktycznie zrobić Breadbeara kanonicznym. To by było coś. Dobra, e, chwila, chwila, bo ja nawet nie wiem, czy ja mam dobrze... Hmm. Jaki ja mam... <laughs> O, to nie jest dobry poziom dostania. Okej. Chwila. Czy teraz jest lepiej? Chyba jest lepiej. To jest... Właśnie wszyscy mają ten, ten, ten podest bardzo wysoko. A ja sobie zawsze sprawdzam, jaka powinna być wysokość człowieka. Czyli biorę moją rękę do spodu. No i moja ręka jest zaraz przy, przy, przy samej podłodze, więc taka powinna być wysokość tutaj oryginalnie. A nie wiem, czemu wszystkich stawia... Tak. To jest oryginalna wysokość, o co chodzi? Okej. Eee, Plushkin Patch, wiecie co? Chyba na razie tego nie chcę. Build a Mangle. Damn, tego nie widziałem, nawet nie spojrzałem, co tu jeszcze jest. A nie widziałem też tego. Yikes, dude. Yeah. Danger keep out, boję się ciemności, upiorna posiadłość. Wszystko będzie miało jakiś hard mode, z tego na to wygląda, a na razie go nie ma. Jakieś przyciski coś tu robią? Usunęli tamten. Nie ma go. E? Chyba tego nie mogę złapać. To jest tylko, to tylko świeci. Dobra, to lecimy. Danger Keep Out Night one. Nie mam pojęcia, czemu tu jest Night one. Wygląda na to, że tu będzie kilka całych, totalnych, nowych nocy do tego. Danger... Wciskać przyciski. <laughs> Press push to continue. Używaj światła, aby przez... Słucham? Używaj światła, aby przestrzywać animatroniczne. <laughs> Ej, nawet nie przeczytałem trzeciego, nieważne, dobra. Używaj światła, aby przestrzywać animatroniczne, czyli światłem się bronię, okej. Eee, hello? Yo. Okej. Um, to co ja mam do zrobienia? Nie mogę zamykać drzwi. Mogę zaświecić światło. Okej. Tu jest jakieś... Oj! O, to... O, okej, wystraszyłem się. To jest takie światło. Ale oni świecą, po co mam... Power left.
I mogę tą dźwignią coś zrobić. Um, fajna dynka, ale bym chciał odzyskać może światło? Okej. Nie mam pojęcia, co tu się dzieje. Ale z tego, co rozumuję... Nie! Okej, dobra, rozumiem. Światła zabierają po dwadzieścia procent energii, z tego co widzę. I światłami się bronię. Ale kinda jestem ciekaw. A tym sobie odnawiam energię. Tylko przez jakiś czas jestem... Mogę to zrobić tak? Okej, to nic nie robi. Co zatem robi to światło na kamerach? Bo nie jestem pewien. O hej! Nie! Dobra, dobra, dobra. Ale wybronione. Czekajcie, co robi światło na kamerach? Przeciwko komu ja mam to wykorzystywać? Tu jest Pirate Cove. Może mam tego typiarza jakoś wyganiać. No, no, może zróbmy tak, póki mamy... Póki mamy... Nie mamy chwili czasu. Okej, cześć! Nie chcę, ej, nie chcę! Przestań! Nie! O kuźwa! Report glitches before they spread. O kurwa. O typie. E, to jeden glitch tutaj widzę, że ten napis tak prześwituje trochę. O, to wydaje cichy szum. Śmieszne. Okidoki, powtórz. Okej, robimy to, bo to, to jest spoko, to jest fajne. Ej, zajebiście! To jest jak zupełnie nowa gra. Shut up! Okej, czyli mamy tylko Bonniego i Chikę na razie. Freddy'ego tutaj nie widzę, tam jest tylko dynia jakaś. Co oznacza... Czy Freddy będzie gdzieś za nami z Frediaczkami? Bo oni są wszyscy na halloweenowe animatroniki stylizowane, albo to są halloweenowe animatroniki. So, skoro są halloweenowe, to działają jak halloweenowe. Stąd się spodziewałem Freddy'ego na tyle. Ostatnim razem. Um, I stąd spodziewam się też Freddy'ego na tyłach teraz.
Spokojnie, chłopaki. To co? Bottle Flip Challenge Deva? O nie, to nie było. To, to było cięższe niż pamiętałem. Jo, prawie. Nie! Yikes, dude. E, póki obydwoje byli, to sobie restartujemy wszystko. Wygoniliśmy ich, więc mamy czas. Elo, przyjacielu. sto procent energii. Cudownie. E, to nie jest takie ciężkie, bo ich widać, jak oni się tam tutaj przechodzą, bo oni świecą i są all shiny w ogóle. O! Chiki blisko nie ma. Ale nie chciałbym ryzykować, gdzie ona jest. Tu się ktoś wracał w tę stronę. Chica jest tu. Dziękujemy za przybycie. Pozdrawiam serdecznie rodzinę i dzieciaki. Obydwoje byli, to reset i będzie wszystko cacy. Dałem się złapać na pierwszej nocy, ale to tylko raz. Drugi raz się nie dam złapać. A to da się... Nie mogę założyć kapelusza. Unplayable. Dalej niepokoi mnie to światło tutaj na panelu, bo to oznacza, że gdzieś muszę je wykorzystywać, a ja jeszcze nie wiem gdzie, jak się wystraszyłem. <laughs> Debil. Gdzieś tutaj są? Dzień dobry. A czy pani tutaj idzie od razu pukać? Tak, pani tu idzie pukać. Nie! To jak obydwoje przyszli, to restart. Czyli... Bo ona czasami się pojawia z tyłu i dopiero potem idzie tutaj? That's confusing as fuck, bro. Nie rozumiem. Okej. To było troszeczkę dziwaczne. Co? Co? Nic. Dobra. Ale za bardzo je ta fizyka wyrzuca gdzieś w powietrze. Czemu nie mogę tym lekko rzucić? Hmm, a gdyby tak zdobyć? Gdyby tak. Dawaj to, dawaj to. Out of bounds! Nie dam rady. Mam!
Mhm. Spokojnie. Dobra, dobra. Robimy to. No nie, no to miał być flip. Na razie <laughs> nic nie idzie. Jest sporo. Gdzie jest ta... O, jest butelka. Mamy butelkę. Blind Flip Challenge? Blind Bottle Flip Challenge. Nie zrobimy blind, ba blind Bottle Flip Challenge. E, e, mm, hmm. Hmm. Hmm? A czy on tam nie... O! Oła! Uderzyłem się w keyboard! Kuźwa! Nie denerwujcie mnie! Hm? Hm? Ktoś chce? Ktoś chce skosztować? Hm? Ktoś? Podejdziesz ktoś? Ktoś? Coś? No, no idziesz czy nie? Co to był za odgłos? Co to był za odgłos? Ała, mój palec w stopy. Ała. O. Czy ja nie rozwaliłem tutaj keyboardu teraz? Bo to, to, to jest istotne pytanie. Nie, nie rozwaliłem. Okej, spoko. Dobra. Wszystko fajnie. Yeah! Nie? To był dobry rzut. Pam! Pam! Param, pam, pam, para. Withered Foxy! Brada! Zajebisty ma ten model. To, to jest śmieszne, bo to są teoretycznie figurki, które można obejrzeć sobie z bliska, jak te modele wyglądają. I tak, tak teraz do mnie dociera, że czy on ma złamany palec? On ma złamany kciuk. Chłopaki, <laughs> tak chyba nie miało być. Ale jest cudny, zajebisty. Hmm. Hmm. E, Okej. No what? Plushkin Patch nie chcemy. Okej, czyli to była tylko jedna noc. Czyli resztę będzie później, ale mam teoretycznie odblokowaną drugą, więc spoko. Pójdziemy build a mangle. Plushkin Patch mi się naprawdę nie chce z tym kombinować. Ja nie.
Nie mam, nie mam ochoty na takie zabawy. Sorry, ale... Mm, mm. Chociaż Build a Mangle może być też...
Welcome to the Fazbear Entertainment Fulfillment Center. Today, we are assembling animatronic performers. Each animatronic unit will bring joy to the children at one of our many Freddy Fazbear locations. Just place the necessary components in the assembly chute conveniently located at the front of your workstation.
Jej!
Each work order is unique, so gather only the components as shown on the quad monitor array. Use the high voltage shock buttons to gently remove any unwanted critters that stumble onto the assembly line. Now, let's get to work.
Okej, dobra. Okej, czyli mam zbierać rzeczy, zanim zostaną spalone. To jest ręka Bonniego. Tego nie potrzebujemy. Tego nie potrzebujemy. To potrzebujemy. O nie, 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 co? To nie, to jest noga. To nie jest ta noga. To nie jest ta noga. To jest ta noga. Głowa Foxy'ego, no co? A to miałem tutaj wrzucać. O nie! Nie! To nie jest to. Przestań. To tutaj. Um, to chyba nie to. To była ta ręka Springtrapa, nie jestem pewien co? Co? Czy tam jest ręka Mangle? Nie jestem pewien, czy tam była ręka... Na pewno była ręka Bonniego. E, tamtej ręki już tam nie zdobędę. O, ja chyba nie żyję. I think I'm dead.
Well done. Let's see how you did. Oh no, it looks like there aren't enough components.
<laughs>
Perhaps the instructions were not clear. Perhaps you should seek employment elsewhere.
O, złamasy! Spodziewałem się tego. Ale co ta... Create Mangle. Czyli...
Welcome to the Fazbear Entertainment Fulfillment Center. Today, we are assembling animatronic
Czyli czy ja powinienem stworzyć tylko jednego z tych animatroników? Spróbuję stworzyć tylko Mangle. To jest tamten monitor. To jest Funtime Foxy. Ojej, przestań! No, nie mogę tego dosięgnąć. To jest Mangle. Okej, czyli to nie to. Nie tak to miało pójść. Dobra, dobra. Cupcake!
Nie. Chyba jest źle. Okej, jest definitywnie źle. A... <laughs> Help. Help. <laughs> Wiedział, co? To jest confusing as fuck! Bo one się ciągle zmieniają. Przestań. Tego będę potrzebował. A tego może też.
Well done. Let's see how you did. Oh no, it looks like there aren't enough components. Perhaps the instructions were not clear.
Ale...
Perhaps you should seek employment elsewhere.
Ale to jest głupie. <laughs> Okej. Spokojnie, paniusiu, bez takich. Dobra, rozumiem, czyli mam jakąś pulę przedmiotów, które mam tam wrzucić. Pokazuję mi je na różnych monitorach, ale one się nie zmieniają, tylko to są te same.
Welcome to the Fazbear Entertainment Fulfillment.
Więc muszę je wszystkie wrzucić. Dobra, teraz ogarniam, ale mogłem najpierw... Stop, stop, stop. Czy ja mogę przesunąć? O nie. O nie, muszę przesunąć. O nie, zginę. Hmm.
Well done.
<laughs>
Let's see how you did. Oh no, it looks like there aren't enough components. Perhaps the instructions were not clear. Perhaps you should seek employment elsewhere.
Ta ręka była chyba siup. Ta noga? E, nie. To jest ten dziwne coś. To dziwne coś było. To chyba jest to? Nie? To nie to. Kozak. A to? Yikes. <laughs> Nie umiem! No co jest? Mam na to sposób. Okej, mam teraz inny pomysł, inne podejście. Weźmy to wszystko i rzućmy sobie tutaj.
Welcome to the Fazbear Entertainment.
Wszystko, absolutnie rzućmy tutaj. I czego będziemy potrzebowali, to będziemy potem zbierać. E, to z daszka Balloon Boya, okej. Tam coś jest. Weźmy to. Weźmy to. Weźmy to. Weźmy to. To też weźmiemy. O, o chuj. To chyba tam było. Co było? Na pewno? To nie wiem, nie jestem pewien. A to? Ale dzikie. Ja pierdykam. To było? A to nie wiem. O no nie, moja lampo!
Na pewno była to, to była tak. To była. No nie, spaliło tą nogę. Nie ma miejsca! To była noga Bonniego. To, to, to bierzemy, to chyba było. No weź tą nogę! Ja pierd... Noga Bonniego. Noga Bonniego, dawaj.
Well done. Let's see how you did. Oh no, it looks like there aren't enough components. Perhaps the instructions were not clear. Perhaps you should seek employment elsewhere.
Instrukcje były niejasne, penis utknął w Xboxie. A to jest... Czemu mam razić, co? A właściwie zapomniałem, że mam razić prądem, ale co? Hak. Ta głowa. Ta ręka. Nie jestem pewien, czy ta... Ha, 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 ha. Przestań. Ta ręka? Głowa Bidibaba, nie jestem pewien. To gdzieś było? Noga Bonniego, która spłonęła. Ta ręka? Ta noga? Może. Ta, ta noga? Dobrze. Ten łeb! Mogę? Została mi tylko noga! Tylko noga! Bonnie!
Well done. Let's see how you did.
Mm. Została mi tylko noga, bo to było ostatnie.
Piece of cake.
Wystarczyło osiemdziesiąt procent? To tak miało wyglądać? Chyba nie żyje, bo jest osiemdziesiąt procent. Okej, wystarczyło osiemdziesiąt procent.
Animatronic engineering is just that simple. See you next time.
Jak klocki Lego. <clears throat> Okej. Okay. Zrobiłem to na osiemdziesiąt procent, może powinienem zrobić na sto procent, może tam będzie coś specjalnego, ale to może nie teraz. Jakoś mi się chyba nie chce z tym chrzanić. Aaaa! Wiedziałem! Wiedziałem, kiedy się schować za moimi ręco... Co?
Welcome to the Fazbear Entertainment Fulfillment Center. Today, we are assembling animatronics.
What?
One of our many Freddy Fazbear locations.
Chwila.
Chute convenient.
Co? Jest grany. Dobra, to spróbujmy jeszcze raz, ja nie wiem. Ja nie, nie rozumiem. Głowa Mangle, ręka Bonniego, ręka, e, noga Funtime Foxy'ego to dziwne coś, dobra. To dziwne coś, ta noga. Hak Foxy'ego nie jestem pewien. Ręka Springtrapa powinna tam być. Hak Foxy'ego. Ta noga chyba też. No ale leć tam. Głowa Foxy'ego. Ta ręka! Ta ręka. Jakaś noga. Nie ta. Ta noga? Chyba tak. Eee, jeszcze jedna ręka i noga. Okej. Głowa też! Głowa też! Puściłem ją! Chyba zdąży. Chodź, chodź, chodź!
Well done. Let's see how you did.
dziewięćdziesiąt procent? What?
Oh no, it looks like there are a few parts left over. The system must do a random purge. Piece of cake.
Random purge?
Animatronic engineering is just that simple. See you next time.
Chyba nie rozumiem, o co chodziło im przez random purge. What, dude? Please no kill. Please no kill. Ma Manwolf. Okej, spoko, nie umiem tym rzucać. Okej, nie to nie. Elo! Elo! <laughs> Trudno. Dobra. Ja sądzę, że ten odcinek to starczy. Trick or treat. To są cztery osobne tryby. Podoba mi się to, że są różne. E, to było zajebiste. Mega zajebiste. To było chujowe. Nie polecam. Dobra. Tyle na ten odcinek. Dzięki za obejrzenie. Tak jak zawsze, see ya. Widzimy się w następnym very soon. Bye.